Wiecie, jest szansa, że dramatyzuję, ale moja koszulka jest czarna, a moje włosy na niej też są czarne i ewidentnie widać te miejsce, w które ja nałożyłam, po czym zorientowałam się, że coś jest nie halo i szybko to zmywałam. I słuchajcie, tutaj jest mój naturalny dziewiczy blond. Ma taki kolor, a tutaj jest blond według producenta i zobaczcie, jaka jest różnica. Mówienie naturalnej blondynce z włosami do pasa przed ślubem, że dramatyzuje. Ała. No. No. Uff.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.